Witamy wszystkich szlachetnych Lachów, Lechów, Wenedów, Sarmatów, drodzy Państwo, Polaków, Polaków. Dzisiaj 7 lipca, stoimy przed hotelem Oliwia w Rykach, drodzy Państwo, na ziemi lubelskiej. Jesteśmy właściwie w trakcie zjazdu stężyckiego, bo tu niedaleko jest Stężyca, elit narodu polskiego. No, jak widzicie Państwo, wśród nas tutaj generał polskich drużyn strzeleckich, hetman nasz wielki koronny, jaśnie wielmożny Jan Gustaw Grudniewski, marszałek Sejmu Walnego, jaśnie wielmożny Jarosław Kierznikowicz, starosta generalny Mazowsza Marek Chatou i pan Dariusz Komorowski, byśmy powiedzieli, no uczestnik dzisiaj, obrońca krzyża, tak, dzisiaj, drodzy Państwo.
Obrońca krzyża. Znany obrońca.
I wspólnie, nie bez tarć, doszliśmy dzisiaj do wniosku 7 lipca, godzina jest za 5 dwudziesta, przy zachodzie słońca podjęliśmy decyzję na tym zjeździe, że dlatego wyszliśmy przed hotel. Tutaj korzystamy z banera pana generała, który jeszcze wczoraj był w Końskich, prawda? Stwierdziliśmy, że dla dobra Najjaśniejszej Rzeczpospolitej, dla dobra Najjaśniejszej Rzeczpospolitej powinniśmy wszyscy, każdy się jeszcze tu wypowie, poprzeć w wyborach i nakłonić innych, namawiać czy poprzeć pana Andrzeja Dudę. Nie będziemy szeroko to uzasadniać. Ktoś powie, no tak, bo jest to antytrzaskowski głos. Niech będzie i tak. Natomiast generalnie chcielibyśmy jeszcze dodać, że liczymy na pana Andrzeja Dudę, widząc, że naprawdę przechodzi pewną metanoję. To znaczy zmienia się na przykład w sprawie szczepień, innych spraw, być może zmieni się w kierunku wypowiedzenia konwencji stambulskiej. Liczymy na niego, na jego po prostu jeszcze lepsze rządzenie, a ponieważ już nie będzie związany wymogami, że będzie liczył na kolejną elekcję, bo to jest druga i ostatnia jego elekcja, czyli może się urwać, że tak powiem, z uwięzi partyjnej. No więc liczymy, że ta druga kadencja może być bardzo, bardzo narodowa, że tak powiem, propolska. I teraz bym chciał, żeby kilka słów powiedział generał, ja tu podtrzymam nawet, żeby, a generał, żeby podszedł i troszeczkę bliżej kamery tutaj powiedział kilka słów do swoich, że tak powiem, podkomendnych.
Oficerowie, podoficerowie i żołnierze polskich drużyn strzeleckich. Jako komendant naczelny polskich drużyn strzeleckich nadaję wam polecenie służbowe. Dla dobra Polski, dla dobra ojczyzny zagłosujmy w wyborach 12 lipca na Andrzeja Dudę, dlatego że Polska potrzebuje stabilizacji, stabilnych rządów. I to jest główne nasze naczelne zadanie. A my jako organizacja patriotyczna dążmy do tych stabilnych rządów w Polsce i do spokoju społecznego. Dziękuję.
Może pan marszałek teraz kilka słów powie, potem pan Marek. Bardzo proszę generale tutaj.
Właśnie, jakby troszeczkę podejść bliżej, żeby tak była taka, tak, o właśnie, żeby pan tam widzi, jak się nagrywa.
Szanowni Państwo Polacy, jesteśmy w przededniu wyborów, kiedy trwa zmasowany atak na Polaków, na tożsamość, na kulturę, na tych, którzy bronili, przez innych, którym to nie pasuje, którzy są, powiedzmy, nastawieni, są przygotowani na pewne inne schematy w polityce polskiej. Jesteśmy za tym, żeby zagłosować na pana Andrzeja Dudę, jako że on gwarantuje stabilizację, ale nie jest to bezwarunkowe. Mamy również swoje warunki, które będą stawiane w trakcie tej kadencji.
Życzenia.
Może życzenia bardziej może.
Tak, a życzeniem jest to, aby pan prezydent był samodzielny, by jego podpis był rzeczywiście tylko z jego decyzji, przez natchnienie Ducha Świętego, jako że jest katolikiem, jest Polakiem, jest osobą wierzącą i żeby rodzina i Polacy nie musieli się potem tłumaczyć z tego, dlaczego te decyzje były takie, a nie inne. Żywimy tą nadzieję, że pan prezydent wypełni swoje obowiązki i stanie na wysokości zadania, jako że Najjaśniejsza Rzeczypospolita jest najważniejszym celem i dobrem wszystkich Polaków. Dziękuję.
Pan Marek? Podjadę pan troszkę kamerą, bo nie będziemy was fatygować.
Chciałbym poprzeć działania tego zespołu i te decyzje, które podjęli i podjęliśmy, bo byliśmy razem. Ja te słowa popieram słowami Pana Jezusa, które wczoraj w nocy przyszły do mnie od osoby, która ma bliskie kontakty z Panem. Pan Jezus był, jest i będzie. Jest królem Polski i dla Niego wszystko zostało stworzone, łącznie ten kraj Polska. I będzie królem Polski. A my tylko możemy się zgodzić, nie zgodzić lub zaakceptować i oczekiwać.
Ale rekomenduje pan pana Andrzeja Dudę?
Tak, tak.
Powiedz, powiedz to.
Bo to wczoraj było mnie to...
Czyli Mazowsze jest za.
Tak, tak.
Mazowsze, królewskie Mazowsze. Teraz został pan, który najbardziej kontestował, czyli pan Dariusz Komorowski.
To znaczy się, jeżeli te wybory w ogóle będą uznane, to na pewno lepszy będzie to Duda niż Trzaskowski, bo Trzaskowski to już jest całkowite, już nie będę mówił jak i kim. Ale pan Duda bardzo wiele, ja to już wcześniej powiedziałem, zrobił bardzo złych ruchów, już nie będę dosadnie mówił. Jeżeli, jak to mój kolega powiedział, Pan Bóg tak zechce, i że jeszcze nasza droga jest taka, a nie inna, że ten system się utrzyma, a może się nie utrzyma, No to na tą chwilę pan Duda jest lepszy niż Trzaskowski. To
Ja się trzymam się tego, co powiedział generał. Słuchajcie, że stabilność wzmaga ruchy narodowe, tak? Stabilność, stabilitas wzmaga ruchy narodowe, czyli ten wybór, jaki by nie był, nie szukamy aniołów, bo przecież pan Andrzej Duda nie jest aniołem. Wiemy, jaką ma proweniencję i tak dalej.
ma wiele, ma wiele możliwości.
Ale z tego, co pan mówił, na co my powinniśmy tutaj zwrócić uwagę, bo panu nie wypada może powiedzieć, no to jest właśnie, życzymy, znaczy prosimy panie Andrzeju Duda, żeby po wyborze docenił pan nasz gest tutaj i poparcie pana, ale jednocześnie liczymy, że jeżeli chodzi o pana Dariusza Komorowskiego, będzie ułaskawiony i zrehabilitowany za obronę krzyża.
Sądownictwo ma możliwość, a tego nie robi. Ułaskawiony to ja nigdy nie byłem wedle siebie więźniem,
Dobrze. Pan Marek, że będzie szacunek dla Polonusów i ktoś, kto ma życzenie przyjechać do Polski, od razu dostaje polskie papiery, a nie, że musi się prosić po 40 latach emigracji, żeby miał polskie dokumenty, polskie prawo jazdy i tak dalej, i tak dalej.
ale byłem nękany.
To trzeba uregulować i to natychmiast. To jest masę osób, które po prostu czekają na to. No i jeżeli chodzi o naszego generała, drodzy państwo, liczymy na to, że
Totalna obrona narodowa zostanie wprowadzona.
tak, i powszechna, totalna obrona narodowa, ale jednocześnie liczymy na to, że ponieważ dzisiaj dostał formalny, znaczy dyplom nominacyjny na hetmana Wielkiego Koronnego, że co najmniej będzie właśnie generałem w stanie spoczynku, tak? Bo chyba jest możliwa taka nominacja, tak?
Tak, tak, jest pułkownikiem Wojska Polskiego.
No więc właśnie sugerujemy, bo za to pułkownikiem Wojska Polskiego, ale to jest za mało. Wyraźnie dla Grudniewskiego to jest za mało i nie musi się tutaj, powinien być generałem, że tak powiem, Wojska Polskiego, tak?
Wojska Polskiego.
I tutaj dla Kaszubów też musimy coś wylobować. Drodzy Państwo, żadnych elektrowni atomowych, tak? W Żarnowcu, czy tego typu wynalazków.
Żadnych szczepionek.
Szacunek dla Kaszubów, za to, co zrobili. Szacunek dla Piaśnicy, tak? Pochylenie się szczególnie w sobotę. Liczymy, że pan prezydent się uda do Piaśnicy w sobotę. Pochyli się nad tymi pomordowanymi, dając sygnał, że oczywiście identyfikuje się z rzezią wołyńską, bo to jest ten szczytowy moment rzezi wołyńskiej, ale przecież my mówimy o męczeństwie w ogóle narodu polskiego i wszystkich pomordowanych na przestrzeni dziejów, tak?
Słowian.
Słowian i Polaków, bo nie tylko przecież jest Katyń, jest też Piaśnica, jest Ponary i tak dalej, i tak dalej. Także reasumując, słuchajcie Państwo, jeżeli ktoś chce coś dodać, to bardzo proszę, a jeżeli nie, będziemy się powoli żegnać.
Ja chciałbym tylko dodać, tak nam dopomóż Bóg.
Bardzo proszę. Tak nam dopomóż Bóg i wszyscy święci. Drodzy Państwo, przyjechaliśmy tutaj też licząc na to, że jeżeli wygra pan Duda, bo to nie powinno tak zostać bezowocnie, to takie wotum składamy, że zrobimy wszystko jako Królestwo Polskie, żeby odbudować tutaj Kościół Świętego Jakuba w Rykach, bo musimy coś jako wotum złożyć. To nie może tak być, że Pan Bóg powie, no to dobrze, wybiorę, postawię na Dudę, pomogę wam, a my okażemy się niewdzięczni. Czyli tutaj, prawda, i to wotum, czyli odbudowy kościoła w Lublinie, po prostu pod wezwaniem świętego Michała Archanioła, a tutaj pod wezwaniem świętego Jakuba. To są te dwa wota, drodzy Państwo, które my obiecujemy jako król, zrobimy wszystko, żeby te kościoły odbudować na pamiątkę tej łaski Bożej, bo nam się wydaje, że to jest łaska. Jeżeli pan Duda, on ma dużo wrogów, ponieważ jest to właściwie wojna taka bolszewicka, tak? Tylko wtedy walczyły hordy bolszewickie, a teraz walczą hordy sodomickie. Wtedy walczyli z karabinami i z tym, a teraz walczą mediami, ale to jest dokładnie to samo. Także kończąc jeszcze raz, rekomendujemy wszystkim pójście na głosowanie, mimo że to, jak powiedział pan Dariusz, te wybory mogą być nieuznane, ale one muszą być moralnie wygrane i, drodzy Państwo, i głosowanie, nawet ostentacyjnie, my też pójdziemy na wybory, tak, jako król i królowa, z żoną postanowiliśmy pójść na wybory i ostentacyjnie zagłosujemy za. Nie będziemy tajnie, tylko zakreślimy, pokażemy wszystkim komisji i wrzucimy głos, żeby nie było, że myśmy poszli tam skreślić czy zagłosować nieważny głos. Po prostu my się deklarujemy, że tak zrobimy w Wyszkowie. Wszystkiego dobrego, szczęść Boże, laudatur Jezus Chrystus, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria Zawsze Dziewica w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.
I miałem pokazać tutaj jeszcze jedną.